Dokąd biegniesz, czerwony kapturku?
Ucieka przed wilkiem, ciągle plącze mi się pod nogami, ma ogromne oczy i straszne zęby. Już raz mnie zjadł. Na szczęście mądry gajowy wydobył mnie z jego brzucha.
No i jak tam było w brzuchu?
Strasznie! Do końca życia nie zjem kawałka mięsa.
A ja uciekam przed złą macochą, która chce mnie wydać za drewnianego chłopaka. Och, jaki on okropny. Ma długi nos, drewniane nogi i paskudny wygląd.
Uciekajcie stąd, uciekajcie! Do bram wielkiego lasu zakrada się straszna zima. To zła królowa niesie za sobą porywisty, polarny i zimny wiatr. Uciekajcie, czego dotknie jej ręka, staje się soplem lodu.
To może wreszcie dotknie tego obrzydłego wilka, który ciągle na mnie poluje.
Twój wilk pewnie nie przeżyje tej wizyty, ale mój amant już i tak jest kawałkiem drewna, więc nic mu nie pomoże. Chyba tylko pożar.
Skowronku, uciekajmy stąd. Słyszę, jak opadają liście z drzew i czuję, że robi się coraz zimniej. Skowronku, moja mała ptaszynko, nie chcę, żeby ci się coś stało. Chodź, chodź już.
Mój miły, tak zimno robi się w lesie. Otul mnie proszę swoim ramieniem. Zawsze masz tyle ciepła w sobie, a w dodatku przynosisz ludziom tylko szczęście.
Tak rzeczywiście, wzmógł się wiatr z północy i mnie zdaje się, że idzie zima. Choć może skryjemy się gdzieś w jakiejś chatce.
Zobacz, ten domek tak chatka z bajki o Jasiu i Małgosi. Wejdźmy do środka. Ciekawe, czy zastaniemy czarownicę.
Małgośka, nareszcie coś przyszło do zjedzenia. Jakieś świeże mięso rzucili. Ty zobacz!
Dziękujemy!
Przemysław Daszkiewicz przedstawiał Pinokia i psa.
Edyta Hańczyk przedstawiała Kopciuszka, Pasterkę, Babcię Jagę i Królowę Śniegu.
Maciej Janczyk przedstawiał Wyrwidęba i Jasia.
Konrad Zoszczak przedstawiał Kominiarczyka i Krasnoludka.
Magda Jada przedstawiała Stokrotkę i babcię.
Albert Kucharczyk przedstawiał Skowronka, Waligórę i cesarza.
Maria Stępień przedstawiała Czerwonego Kapturka, Małgosię i Calineczkę.